Kolejny odcineczek. Od razu sobie jadę. Co tu będą za części? Pomidorek, o, puszka, bardzo fajnie, bo mi brakuje trochę marcheweczka, opona, nasiona jakieś. Cały dzień, czyli cały poprzedni odcinek prawie nic nie robiłem. Oprócz tego, że przeładowywałem. Są jakieś tu zgredy? Zgredy! Cip, cip. Cześć, zgredzie! 3, 4, 5. 5 chyba razy trzeba je uderzyć. Gdzie coś tu z ciebie wypadło? Tu aż noga doleciała. Tam idzie, po prawej. Widzę go. Kurde. Dziady, czy chcecie mi powiedzieć, że w nocy się zrespiliście na nowo? 2, 3, 4, 5. O, tak, 5. 5 razy trzeba uderzyć. To fajnie wiedzieć. Czyli 15 razy musiałem uderzyć. Kurde, przed chwilą tutaj zabiłem 3 potwory. I teraz nie wiem, czy się nie narodziły nowe. Tam coś jest. Kurde, ta lampa jest... O, ale mam jasność ustawioną do dupy. Tu jest, o, tu jest coś. Tu nic nie ma, żadnych... Ziemi więcej! O, bardzo fajnie, tam widać, że coś jest. Ziemi więcej dostałem, nie ma jak to dostać więcej ziemi. To jest bardzo potrzebne, ten pojazd nie daje rady. Przez to, że ilość ziemi, jaką zamontowałem. Ale teraz widać, na serio, ile ziemi dostaje gracz na samym początku, a nie jakieś stawia w stakach ziemię. A teraz dopiero dostałem prawdziwą ziemię. Tu coś jeszcze więcej jest? Tu coś jest w tej różu? Dobra. To idę do góry. Tam są, kurde, te kwiaty cały czas się mylę. Mylę. O! Dobra, żebym jakiś... Najpierw stwory. Nie ma żadnych stworów. To można zająć się skrzynkami. Komponent kit bardzo fajnie. To mi się bardzo podoba. Nóżka. 3 nóżki. No. I będę jechał dalej. Tu, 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 tu. Druga nóżka. Ile mam? A nie, to jest pod szóstką. Dobra, nieważne. Znowu tchirstchy. Patrzcie, jak to schodzi szybko. W ogóle to jedzenie. To jest jakieś, to picie, to jest podejrzane coś.
O, kolejna skrzyneczka. I paliwo! Ziemi więcej. O, to też jest fajnie. Puszka to też mi się przyda, bo mam problem z piciem. Dobra, dobra, dobrze. Tu nic nie ma, bo lubię być ślepy. I nie widzieć rzeczy. Nie, tutaj nic nie ma. Czyli ostatnia skrzyneczka tutaj na wejściu i Edryching. Części tam spadły. Kurde. Pićku. Marchewka, o. Nie wiem, co ile respią się tutaj te roboty. Tam coś jest. Noż ty! Wiedziałem, że tu się jeszcze coś pojawi. Co dajesz? O, dobra, ja ciebie lubię. Jesteś... Zostańmy przyjaciółmi. W ogóle przyjaciel mu nie pomógł. Stoi przede mną. Widzę, jak kroczy dumnym krokiem. Cześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Do widzenia. Ciebie nie lubię, ty nie zostaniesz moim przyjacielem. Zgłośnij sobie dźwięk. O. Mięsko, o, zabiły. Pewnie indyki. Indyk zabił krowę. Tam coś jest. Tu nic nie ma? <laughs> Radio gra. Tam coś błyszczy, a tam pojedziemy. Wiadomo. Droga jest po to, żeby jeździć. No. Prp, prp. Boże, co to jest? No, manewrowość ma do dupy. A mam więcej paliwka, więc mogę sobie pozwolić na jazdę trochę szybszą. Nie wiem, co jest lepsze, napęd na tył czy przód. Więcej skrzynek. Co to jest? Krowa. Dzień dobry, panie krowo. Jak pani mija dzionek? Niech ma pani trochę szczęścia, bo pani nie przejadę, pani krowo, ponieważ mój pojazd jest zbyt szybki na to. Po prostu jak się rozpędzę, to nie wyrobię z poczty beboku jeden. Zmora jedna.
Kurde, ale mnie przestraszył. I dużo ich tu jest. I chyba nocą jest trochę ich więcej. Jednak. O, indyk idzie! Indyk! Glu, glu, glu. Czy ty krowę zabiłeś? Indyk zabił krowę. Proszę. Glu, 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 glu. Glu, glu, glu. Indyk zabił krowę. I to jest kolejna krowa. Ja pierdzielę, ty dwie krowy zabiłeś. Kukurydzy więcej. To będę mógł sobie stworzyć mleczko. Dobra, muszę znaleźć jakąś krówkę. Niech znajdę jakąś krówkę. Tam coś jest. Tam odleciała noga? O kurde. O czwartej wschodzi słońce. To fajnie też wiedzieć. O czwartej wschodzi słońce, nie pamiętam, o której zachodzi. Ej, tu jest... O kurde, jest książeczka. Idę kukurydzy. Nie chce mi się tamte iść zbierać. Pick up corn. Corn. Dobrze, wszystkie corny pozbierane. Powrót do pojazdu. Nic nie ma więcej. Nie, dobra, to na razie nie wykorzystam tej kukurydzy. Kurde, nie zdążyłem. Taką prędkość osiągnąłem, że nie mogłem skręcić. To wygląda... Boże, jak to wygląda okropnie. Czy w ogóle ten pojazd da radę wjechać tu do góry? O, aha, to jest ten budynek. O, pszczółki. O, pszczółki to sobie wezmę. Bo mam magazyn na pszczółki. Dasz radę, wierzę ciebie. Nie jesteś sam. Kurde. A się będzie cofał. Nawet jak ma hamulec ręczny w B. Dzień dobry. Tam jeszcze jest. Dobra, to nieważne. Nie. Ale dużo tu jest, to trzeba pamiętać, że jest tutaj dużo tego. Muszę zrobić remoncik. Chyba ta ziemia to jest... Aha, full inventory. To miodzik postawię. <laughs> Boże, tu jest... No trochę jest więcej tej ziemi niż myślałem.
Full inventory. Czy to coś zmieni w ogóle w sposobie jazdy tego? Bym zmienił na tył. Ale ta radio jest głośne. Nie. O! Kurde, fajny jest ta rura wydechowa. Muszę ciebie wziąć na windę chyba. U, tam jest jakiś płotek, to może być jakiś farmer, który będzie miał jeszcze więcej ziemi. A, będzie farma wielka. Taka farma będzie wielka, że nie będę... Kurde, kolejny tam dziad jest, widzę go. Już idzie do mnie. Jak ciebie nazwać, co? I, E. I, E cię nazwę. I, E. EA Sports. To taki gamer trochę. Tak. Ta, ra, ra, ta, ta. Gdzie wypadło to drugie coś? Krowa. Nie, to tu nic nie ma. Smuteczek. Mu. Co ja umieram? Kurde, znowu pragnienie. Polecam. Wypiję od razu dwie. Halo. Chcesz powiedzieć, że nie masz paliwa? Nie, no masz. A! Możliwe, że jesteś na windzie. Super. Ale tu są góry, ja pierdzielę. Ale mam mapę fajną. Pr, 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 pr. No i to jest pojazd o normalnej szerokości na te drogi. Miasto! Dzień dobry.
Tam jest woda, taka czarna, dziwna. Tam jest co? Tam jest potwór. Nie, to jest potwór, czy to jest roślinka? To jest roślinka, dobra, nieważne. O, indyk! Indyk! Glu, glu. Glu, glu. Glu, glu. Glu, glu. Dobrze. Nie, ja tu przyjdę może kiedy indziej. Skrzynia biegów mi się nie przyda. Chyba. Mogę to wziąć? Nie, nie mogę. Dobra, co mi się przyda? To mi się przyda. Doniczka mi się przyda, lampa mi się przyda. Ziemia. Full inventory, no kurde bele, no. Mam wiertło. I więcej opon. O, więcej opon to się przyda zawsze. Więcej opon. Więcej miodziku. Nasion. Więcej nasion. Co tu mam? Kukurydzę. Czy tu jest jakaś w pobliżu krowa, która by może przez ten czas, jaki spędzę w tym mieście, chciałaby to przerzuć? No las rąk! Nie, widzę potwory, które zabijają takie oto krowy. Tak, przed chwilą tu była krowa. Była. Czy tu jest... O! Ciekawe, jak wygląda... Bardzo ładny ul. Był. Krowa! Dzień dobry. Czy zechciałaby pani zostać moją lodziarnią, mleczarnią, przepraszam, mleczarnią? Dobra, przeżyj to. Mam nadzieję, że przez ten czas nikt ciebie nie zabije. Ty dajesz sobie, tam dajesz mleczko, a ja sobie pójdę do góry pozbierać rzeczy. Lampa się przyda, lampa, papier, no to jest ważne. Kasa, kasa, nie wiem. Tego mi się nie chce brać. Płotu się nie da wziąć. Jakieś światełka, to ten automat. Automatu nie wezmę. Będę, a taki będę roślinka. Lampa, lampa. Full inventory.
Dużo lampy zajmują. O, oż ty chamie. Gdzie by tu papier zamontować? O, bardzo fajnie. Co tu jeszcze mam? Mam papier, lampy, mięso, dużo, dużo mięsa, ziemię. Ziemia, światło, światło, papier, miodzik. Bardzo dużo miodziku. Mięso, jakieś rury pojedyncze, po cholerę mi to tu. Papier toaletowy. A, bo się mi rury skończyły. Dobra, nieważne. Zaraz pójdę po mleczko, żebym potem nie zapomniał. <gasps> O, siatka jest w miarę wytrzymała. Śrubka? Wezmę i odłożę ją. Ziemia, więcej ziemi, to mi się przyda. Co tu jest? Automat, automat. No ja tu przyjadę pewnie, jak będę miał pusty wóz kiedyś. A kiedyś tak pewnie będzie. Nasionka pomidorów. O, tej doniczki nie miałem. Lampka. Balkon, ale fajny balkon. Materac do spania, po co mi? Nie wyśpię się na nim. I tak. Open close. Open close. W skrócie. Co tu jest? Nasiona, papier toaletowy. Papier, papier, papier. Ziemia. Doniczka. Doniczka. Marchewki. O, marchewki się przydadzą, bo z marchewek można robić te. Można robić... Kurde, lampy nie mam, dobra. Nie mogę podnieść to, co odłożyć, coś odłożę. Albo nie. Zjem rzodkiewkę. Dobrze, i mamy kolejną lampkę. A tu będzie ciemno kiedyś. Współczuję wam. Do widzenia. Lampa! Tu wspominałem lampę. Ale full inventory. Dobra, już mam tych lamp. Boże, jaka ta muzyka jest do Dupy. Nie lubię. Nie, tu nie mogę lampy postawić. O, ale tu mogę. Dobrze, jedziemy. A nie, nie jedziemy, mleka bym zapomniał. Halo, krówko, jak tam mleczko? Żyjesz jeszcze? O, żyjesz. O, kurde. 5 mleczka. Dobra, krówka. A pędzi. Na, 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 na. To jest płot. Nie ma płotu. Pr, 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 pr. Do widzenia. Miłej podróży do światów nieznanych. O, tam jest góra jakaś. I ta góra jest duża. Ten pojazd mi jakoś sam skręca. Teraz to jak skręciłem? Tam coś jest. Co to jest? A nie, to jest taki zwykły ten. Nie mam miejsca. Przepraszam. Muszę znaleźć miejsce na osiedlenie się. Szukam kluczyka. Bo jeśli nie znajdę kluczyka, to nie osiedlę się tam, gdzie jest 20 tysięcy mil. Do tego ile trwa odcinek? 20 minut znowu. To ja zjadę z górki w następnym odcinku. To jest piękny pojazd. No, kolejne zdjęcie. Dobranoc.